Się... No. Siemanko, siemanko widzowie. Ja jestem Kuba, ze mną jest Nikodem, dzisiaj nagrywamy odcinek.
Cześć.
Cześć. I lecimy sobie na Cytadelę.
Dobra. Na cytadelę.
Mm, no i...
Zabić bossa oczywiście.
O ile jeszcze jest. Nie wiem. <coughs> I próbujemy wyjść.
Jeśli go Fortnite łas... Ej, Kuba, jeśli Fortnite łaskawie go nie usunął.
No, właśnie nie wiem, po co by miał go usuwać. Ale go już ostatnio coraz bardziej nie widzę.
Właśnie.
No pewnie.
Mi się coś zbugowała, jakaś ściana się właśnie w Fortnite.
Zabity?
No troszkę typków tu jest.
Nie no.
Nie powiem, że nie. Że nie jesteśmy sami.
No nie jesteśmy sami, no ale nie ma z pół, całego serwera. Też mam gracza na sobie.
Miałem gracza, który nawet mnie nie zaatakował.
Już on ma dziesięć kap.
Ci się też coś taka ściana zbugowała, przez którą można przechodzić?
Nie.
U mnie tak.
Dobra, szukamy bossa. Pewnie go usunęli, bo go już tu nie ma.
Zawsze tu, tu łaził. Tak, ale...
By już tutaj był.
Dawno by już nas atakował, ale... Ale no dobra. Bijesz się z kimś?
Ja rozpętuję wojnę. Jakby to było. Ale go nie ma, on by już nas zaczął atakować. No, czyj go Fortnite widzowie usunął, nie?
No wow. A po co, kurde? A wiesz, że tu były...
Albo ku... Zrobili.
Albo my jesteśmy ślepi.
Nie no.
On zawsze tu albo siedział, albo gdzieś tu łaził, kręcił się ogólnie.
Hmm. <clears throat> Nie no.
I normalnie to by już nas zaatakował i byśmy już na pewno nie żyli.
No, kto by nie żył, to by nie żył. O, gracze tu jest na dole.
No scope!
Ja spadam.
Zabi... No.
Dobra, ja sobie robię aptekę.
Chciałem, chciałem mu no scope'a walnąć, ale nie mogę. Nie, nie trafiłem.
Co to jest za broń?
Jaka? Pokaż. O, masz to O P? Ja, to jest O P. Możesz mi to dać, dzięki.
No ja sobie robię aptekę.
Dobra.
Bo ja nie chcę zginąć, jak to ja zwykle.
W końcu żeś się nauczył.
A co to jest za broń?
Jak ty wjechałeś ten kor? O kurde, to jest ostatnia moja runda. Ale okej. No co? Już wszystkich się wytępili? O kurde. Co się tu dzieje się? To ja nie wiem.
Chodź, przejmuj flagę.
Lecę.
Ja już przejmuję. Dobra.
O kurde. Dobra. Ja wypadłem.
Flaga przejęta.
I strefa lety.
Bolety mnie tu.
To się tak daram. O, strefa właśnie mnie je.
Co? Ej, ja postawiłem ścianę, a mi serio. Co zrobiłeś? Ktoś cię zabił?
Z wysokości spadłem.
No Nikodem.
Nie, z wysokości.
No Nikodem, jak ja mam teraz po ciebie przyjść?
Ja, ja już wychodzę z te, ze strefy. Nie jestem w strefie.
Ale to nic, ja po ciebie nawet nie mogę teraz pójść praktycznie. Gdzie ty jesteś?
Tam.
Tamto kurde gdzie? Ja cię widzę, nie?
Widzisz mój...
Tak, no widzę, tylko to nie jest tak łatwo stwierdzić.
Jesteś dość blisko, tylko na dole. O, siema.
O siema, no U P kurde. U P.
<laughs> No jupi.
<laughs> Specjalnie to robię.
Co jest? <laughs> Nie rób.
<laughs> Chodź. Już nie będę prankował.
Czekaj, ja robię aptekę.
No po co? Dlatego, że spadłeś z wysokości? Nie obchodzi mnie to, musiałem po ciebie iść.
Nie.
Ja mam katankę.
A ja nie. I będę tam wieczność szedł.
Mm. Jak widzowie wam się podobają te filmy, możecie zostawić suba, lajka.
O, bo my zapomnieliśmy. Wsiadaj.
Ja?
No.
Gdzie ty?
I kto jest tu szybciej?
Ej, chodź na rynek kowadełeczko.
Okej.
O Jezus.
Okidoki.
Dobra, o. Dobra, na Suni. Fajnie jakbym miał lotnika. Torba pełna egzotyków jeszcze jest... Oho! Pogu. Myślałem, że torba pełna egzotyków już nie istnieje. Ale tu jednak istnieje. Czekaj. Ej, usunęli już tam chyba miejscówę. Tak, bo ona była koło rynku. Kowadełeczko. W sumie nie wiem, widzowie. Odklejką miałem.
Ale co, że jaką miejscówkę usunęli niby?
<laughs> Nie, miałem odklejkę jakąś. Wymyśliłem sobie jakąś mapę.
<laughs> Serio?
I myślałem takie coś, gdzie ona jest.
<laughs> Ja lecę tam, gdzie niby to się robi.
Hmm. Dobra. Ja będę tam najbliżej za piętnaście lat.
Idziesz?
No kurde.
O kurde.
Dobre, robimy. Ja cię obserwuję, co ty tam robisz.
Ty ładujesz?
Nie.
Ej, no nie ładuj.
Ale ja się nie ładuję. O, widzę gracza. Płynie.
Lecę. Bierzcie. Nie mam użyć w katanie, kurde.
No i wypadła mi ta opi broń, co wcześniej. Tylko fioletowa.
Dostał. Dostał!
Słyszę.
Zabity, dobra. Co jest? On miał mityka. Ja nie mogę, co jest?
Ja z nim się biłem, on nawet do mnie nie ładował.
On by nas zabił na hita, chłopie. On miał wszystko mityczne, to jest sejfu. Masz tutaj pom pom.
Ej, czekaj. Chodź, gdzie ty jesteś?
Ała! Umarłem, umarłem, umarłem.
I lecę.
Nie wiem, z którąc. O, już widzę! Z górki, tak? Uważaj. Ja go zabiję.
Aby. Masz.
Ja go... Nie mogę, no Nikodem. Ja mam lepszą pompę teraz. Chodź. Jak on tu przyjdzie, robię mu totalnie... No chodź tu! On pewnie... Chodź, chodź, chodź za mną. Dobra.
Chodź do auta.
Nie, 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 nie. Musimy tego gracza zrobić. Yy, fajnie. Gdzie my go zrobiliśmy? Tutaj. On pewnie...
Tam, tam, na stacji.
Nie, gracz?
Tak, na stacji jest.
Tutaj, tutaj. Proszę po jego kartę.
Siadaj do auta.
Kurde.
Ja uciekam ze strefy.
Uciekaj. No. No i po. Dobra, ale dalej mamy okazję go zabić.
Wiem.
Więc chodź do mnie tutaj. Mamy za...
Chodź po auto.
Nie, bo trzeba znaleźć gracza. Czy on jest dalej w strefie, czy go już tu nie? W ogóle jesteś sto razy dalej ode mnie.
Ja do ciebie właśnie lecę autem.
Ja muszę, tutaj jest dużo splaszyków.
Dobra, widzowie, lecimy.
Dobra, ja lecę tam do ciebie. Poczekaj. Ja już cię widzę. O, w mordę jeżu.
Ale, ale ja nie widzę gracza. Coś ty zrobił. Gdzie ty jesteś? W rzece? <laughs> Ja.
No.
Ej, bo strefa... Ej, patrz, zbagowałem się. Widzicie, widzowie? O, przez chwilę byłem zbagowany.
Coś, co zrobiłeś?
Zbagowałem. Teraz. O, tam byli jacyś gracze, bo tam są i tanki. Tylko ja nie widzę naszego gracza. Będziemy musieli... Chodź, spotkanie będzie tutaj.
Nie widzę cię, jak lecisz. Jakby co, to ja mam katanę.
Ja też. Chodź tutaj, ja buduję taką mini bazę.
Dobra, jestem. Czekaj, wyrzucę ci wszystko.
Nie musisz. Nie będzie mi to w ekwipunku zawracać.
Masz. To nie jest. Masz snajpę?
Tak.
Dobra. Czekaj, gdzie ty poszłaś? Ej, strefa.
Dobra. Tu też chcę. Okej.
Czemu ja nie mogę?
Chodź tu, Nikodem. Chodź tu. Kataną!
A katan. Nie chcę tego.
No i chodź tu. Ja pierdzielę. Proszę. Jest.
Yes.
Chodź tutaj. No chodź tu, dwuskokiem, no.
Ej, czekaj,
Ja to sedytuję.
czekaj, dam ci coś.
Nie, ja mam le- ja mam mityka. Ja, ja to miałem w sumie, ja tobie dałem to. Ej, bo strefa!
Tegoż właśnie.
Zbudowaliśmy stan. Baz...
Dobra, widzowie.
Ja lecę do kręgu. A ty tam zostałaś? Gdzie ty lecisz?
Auto.
Mm. Ja za chwilę będę miał.
I jeszcze, jeszcze, nie le, jeszcze tam nie lecę. Bo nie mam leczenia. Dobra, mam slorpa tutaj, wiem. Dobra, jeszcze po motor trzeba.
Gdzie ty jesteś? Jak ty jesteś daleko?
I zero leczenia.
Ile masz H P? O, widzę jakieś itemki, tu się bili.
Uważaj, bo jesteś tam sam.
To wiem. I mam leczenie.
Przyda mi się.
O, to ty chodź. Wysiadaj.
Jezus Maria, jakie item.
Czekaj. Dobra, czemu to marnujesz?
No bo marn...
To była moja pompa.
Żeby inni gracze nie słyszeli. Dobra, widzowie.
Chodź, bierzemy motor.
Musimy to wygrać. Jest top dwanaście.
Dobra, chodź tu po motor.
No ale on ma mało paliwa.
Aha, trzynaście.
Chodź. Ale i tak podjedziemy. No on praktycznie... Widzisz, co on robi? Ja nie tak mocno nie skręcę. No co jest? On sam skręca. O kurde. Wysiądź.
Co?
Aha, bo to jest odradzacz. Dlatego. Poczekaj, ja wezmę motor i sobie go natankuję.
Mamy tu auto.
Ale motor lepszy.
Serio? Ja mam leczenie coś.
Dobra, chodź tylko.
Dobra. I do kręgu.
A masz może ammo do snajpy? Bo ja mam dwa.
Mam czterdzieści.
Serio? Tylko ja zaraz umrę.
No. Ja też.
Rzucaj leczenie. Rzucaj leczenie.
Tak.
Szybko. Czy dzięki. Rzucić ci jedną?
No.
Się przydało zbierać kurde te apteczki.
No. Aha, a gdzie jest nasz motor?
Pięć...
Tu jest. pięć tysięcy kilometrów dalej. O, strzelają się tam. Chodź, siadaj szybko. Siadaj tu do mnie.
Jest tam.
Pod górkę. Jeszcze raz. O kurde.
O. Idą.
Strefa.
Właśnie.
O kurde.
O kurde, właśnie.
A, i daj mi ammo do snajpy. Daj mi ammo do snajpy. Szybko.
A umiesz dzielić?
Nie. Daj C. C kliknij, albo Z. C, Z, I. Masz połowę. Z.
Dobra.
Dzielenie się. Dawaj szybko.
Dobra.
Szybko wsiadaj.
Jedź! Jedź!
Kurde. O kurde. Używaj tyrolki!
Nie mogłem właśnie. Chciałem, ale nie zdążyłem.
Koło graczy przelecieliśmy, wiesz o tym? Ja, ja nie mam H P.
Wiem.
Pamiętaj. Jesteśmy rozdzieleni. A nie mam tarczy. A ja nie jestem jeszcze do końca rozgrzany.
Mam gracza.
Co, to nie był gracz?
Mam gracza. No i jakby tu chodzi o wilku mowa. Właśnie. Oni są mega dobrzy.
Widzę.
Dlatego dedłem i jeszcze miałem mało H P. Jak przyjdziesz do mnie, to ci wyrzucę apteczkę. Jest, jest nie wyrzucę, bo mnie zabili. Ale nie leć po mnie, zabij.
Tylko ja go nie widzę.
On jest tak jak...
On stąd uciekł chyba.
On jest...
Miałeś apteczkę? Aha. Ej, jak coś, to ja idę na śniadanie.
No.
Więc yy, skończymy odcinek się...
Jest odcinek.
Yy, dobra.
Odcinek.
Widzimy się, widzowie, yy, w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Przypominamy o subskrypcji i łapkę w górę.
I like.